Cześć, jest ktoś? Dzień dobry. Słuchajcie, no dobra, najwyżej potem sobie odtworzycie tę transmisję. E, żeby nie było, że ten Baltic Bike Challenge jest takim tylko turystycznym, e, sakwiarskim rajdem. Właśnie tak się złożyło. O, cześć Andrzej. Właśnie tak się złożyło, że jestem teraz na drugim odcinku specjalnym tego rajdu. Przed nami jeszcze cztery kilometry, cztery kilometry takich e, bagien, torfowisk. E, to są Kluki. E, taki park narodowy czy krajobrazowy, nie wiem, e, na wysokości jeziora Łebsko, na, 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 na południe od jeziora Łebsko, więc możecie sobie to tam sprawdzić na mapie, gdzie jesteśmy. E, ci wszyscy, którzy są tutaj przez przypadek, mówię, co to w ogóle jest. E, jedziemy z kolegą i nie tylko, z innymi zawodnikami rajd, ultramaraton gravelowy, chociaż bardzo dużo rowerów trekkingowych jedzie tym razem. Z, ze Świnoujścia do Krynicy Morskiej siedemset kilometrów, mamy limit sto dziesięć godzin. Oczywiście e, chcia, chcielibyśmy zrobić to o wiele szybciej, mieliśmy ambicje może nawet na czterdzieści osiem, ale niestety wczorajszy dzień zweryfikował nasze plany. E, głównie przeze mnie, e, bo, bo po prostu o ile kolano mi nie doskwierało, moja kontuzja, mój, mój uraz mi nie doskwierał, to, to to, że nie spałem dzień wcześniej, niestety wyeliminowało mnie wczoraj e, wieczorem. Na którym kilometrze jesteśmy teraz? Ja zaraz wam odpowiadam na te pytania, tylko chcę tak szybciutko. No właśnie, wczoraj, wczoraj dojechaliśmy na dwieście trzydziesty piąty kilometr trasy do Ustki. Nie jechaliśmy dalej, dlatego że dalsza część trasy wiodła właśnie tym, tym terenem, który teraz jedziemy. Dzisiaj przejechaliśmy już, zaraz ja to sprawdzę, czekajcie. Dzisiaj przejechaliśmy czterdzieści trzy kilometry. Wczoraj dwieście trzydzieści sześć mniej więcej. E, czyli e, no teraz jesteśmy, trzeba to dodać, dwieście trzydzieści pięć plus czterdzieści, dwieście siedemdziesiąt pięć, dwieście siedemdziesiąt siedem, dwieście siedemdziesiąt osiem kilometrów mniej więcej.
E, jest w tej chwili. E, wiedzieliśmy wczoraj, że będziemy jechać właśnie wokół jeziora Gardno, wokół jeziora Łebsko od strony południowej i po drodze nie mamy żadnej miejscowości, w której ewentualnie moglibyśmy zanocować, jeżeli byśmy się totalnie już wypompowali, dlatego postanowiliśmy zostać w Ostródce. Była to dobra decyzja. O pierwszej poszliśmy spać, wstaliśmy przed szóstą, przed siódmą zebraliśmy się w Żabce, szybkie śniadanie, kawka, no i ruszyliśmy. Jechaliśmy z Adamem, takim kolegą poznanym na trasie, ale, ale ma mocniej, dzisiaj przynajmniej, <laughs> miał, wczoraj miał nogę taką jak my, a dzisiaj ma, miał nogę mocniejszą i poszedł do przodu. Marcin też już poszedł do przodu. Ja wam zdaję teraz tą, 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 tą relację i tą transmisję. No to, nasz, to nasze kiepskie miejsce spowodowane jest, tak się trochę wytłumaczę, też tym, że ja się co chwilę zatrzymuję, jakieś zdjęcia robię, coś do relacji nagrywam, no i tak właśnie no, ze mną jest niestety. Ja się chyba ścigać nie, nie, nie potrafię, no nie, nie będę, jeżeli mam nagrywać, to trudno się ścigać w tym samym czasie. E, A dzisiaj jest nawet spoko, no, pogoda miała być ładna, trochę popadało, na razie jest jeszcze chłodno, ale zapowiadają, zapowiada się jakieś nawet szesnaście czy siedemnaście stopni, więc myślę, że będzie ok. Mm, Fajnie, że jesteście teraz. Nie wiem, jak macie jakieś pytania, to, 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 to piszcie, to szybko wam postaram się odpowiedzieć na nie. Siemanko Daniel. Dzięki za powodzenia. No dobra, no to słuchajcie, no... Mm, jadę dalej wobec tego. O godzinie dwudziestej znowu wejdziemy na Facebooku z transmisją na żywo. Uważaj na bagienka. Dobrze, Andrzej, będę uważał. Mamy jeszcze cztery kilometry tych bagien. Muszę gonić Marcina, bo mi odjechał. Już longiem czy przerwa, Daniel zapytał. Oj, no nie chcę zapeszać, no. Mega ambitny plan byłby taki, żeby jest gdzieś w głowie, żeby przejechać to longiem, ale to jest czterysta pięćdziesiąt kilometrów. Mój rekord dotychczasowy longiem to było, czy longiem, no, z przerwą pod wiatą mm, na P G R-ze. trzysta dziewięć kilometrów przejechałem, wtedy można powiedzieć longiem, ale zajęło mi to dzień, noc i dzień. Wtedy nie, po prostu miałem zamiar spać pod wiatą, ale nie zmrużyłem oka. No i zaliczam to w sumie jako, jako przejazd longiem, chociaż to nie był taki do końca longiem. Natomiast taki longiem mój rekord to jest dwieście siedemdziesiąt kilometrów na, na Pyrze. No też dość ciężki teren. No tutaj y, wjeżdżamy, jak już zjedziemy z nadmorza, z, no bo tak, dojeżdżamy do Władysławowa, pewnie wiecie, potem jedziemy na Hel, wracamy z Helu z powrotem do Władysławowa i potem jedziemy przez ten y, Trójmiejski Park Krajobrazowy, chyba się to tak nazywa, poprawcie, jeżeli inaczej. E, I tam jest dość dużo przewyższeń jak na ten rajd, więc boję się, że jakby, że to już będziemy na takim zmęczeniu, że te przewyższenia dadzą nam tak w kość, że będziemy musieli gdzieś tam jednak w Trójmieście przenocować. No a jeżeli, jeżeli przyjdzie jakaś energia, no to, no to może, może. No mamy taki plan minimum na dzisiaj trzysta kilometrów, czyli jeszcze dwieście sześćdziesiąt. Dlatego jadę, trzymajcie kciuki, yy, sprawdzajcie nas, te nasze kropki, chociaż jesteśmy gdzieś tam z tyłu. Zobacz, bo chyba powietrze ci zeszło z łańcucha. <laughs> No chyba tak, kurczę. Właśnie też tak jakoś dziwnie mi się jechało. No dobra, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Eee, uważamy, uważamy. Cześć, Suchy. Trz-, dzięki. Do zobaczenia. Eee, czekaj, gdzie się to wyłącza? Eee...